Moje zadanie w tym odcinku to wyznaczyć okresy tygodniowe na podstawie jakiegoś okresu startowego, który jest w tym przypadku wpisany w komórce B dwa jako tekst. Oczywiście musi być to tak zrobione, aby po zmianie okresu tego startowego, tego wyjściowego, na przykład niech to będzie od czternastego do dwudziestego, zatwierdzam tę formułę, te kolejne okresy automatycznie się generują. Do dzieła. Co zrobimy? Po pierwsze skorzystamy z funkcji data, aby zbudować datę, która będzie o jeden dzień większa od tej, która jest jako data końcowa w tym okresie startowym. Do dzieła, więc równa się data. Otwieram nawias. Tej funkcji data trzeba podać trzy argumenty: rok, miesiąc i dzień. Rok będzie wyciągnięty z, tej, z tego startowego okresu. Są to te cztery ostatnie cyfry, więc użyję funkcji prawy. Powiem tej funkcji prawy działaj na zawartości komórki B dwa, średnik cztery, czyli wyciągaj cztery znaki z prawej strony. Zamykam nawias, średnik. Teraz miesiąc dla funkcji data. Miesiąc to będą zawsze te dwa znaki. Policzmy, od którego znaku one się zaczynają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Od siódmego dwa znaki, więc użyjemy funkcji fragment tekstu, która zadziała też na zawartości komórki B dwa. Średnik siedem będzie mówiło, żeby od siódmego znaku rozpoczęła ta funkcja wyciągania znaków, średnik, a dwójka będzie mówiła, że dwa znaki interesują nas poczynając od tego siódmego. Zamykamy nawias, średnik i jeszcze dzień. Dzień będą to zawsze te dwie cyfry, czyli również użyję funkcji fragment tekstu, powiem jej, aby zadziałała też na tym oryginalnym okresie, średnik i chciałbym wyciągnąć znaki od znaku czwartego, średnik dwa. Zamykam nawias od funkcji fragment tekstu i zamykam nawias od funkcji data. Zatwierdzam to i spójrz, mam tę samą datę, która jest jako data końcowa w tym okresie startowym. Mi jest potrzebna data o jeden większa, o jeden dzień większa, więc na końcu tej formuły wpiszę plus jeden. Zatwierdzam to tak, jak chciałem. I teraz całą tę formułę skopiuję, bo zaraz ją wykorzystam ponownie. kontrol C, bez znaku równości. I teraz potrzebuję wyciągnąć z tej daty tylko dwie cyfry odpowiadające dniu, więc użyję funkcji tekst i powiem Excelowi, aby wartością dla tego tekstu była cała ta data o jeden dzień większa niż koniec tego okresu startowego. Średnik, a format, w jakim ta wartość będzie wyświetlona, otwieram cudzysłów D D. Czyli chcę zawsze to wyświetlić dwiema cyframi, żeby to były dwie cyfry dnia. Zamykam nawias, klikam Enter i spójrz, mam siedemnasty. Teraz muszę do tego dołożyć datę końcową dla tego okresu. A jak ją wyznaczę? Wchodzę do formuły, powiem Excelowi, że do tego, co już mam, chciałbym dołączyć, więc end, otwieram cudzysłów, myślnik, zamykam cudzysłów, end i ponownie użyję funkcji tekst, dlatego że tę datę, którą tutaj wkleję, kontrol V, Tym razem chcę mieć nie plus jeden, tylko plus siedem, aby ona była o siedem dni większa od tej daty, od tej daty, która jest tutaj jako koniec tego okresu startowego. I teraz chciałbym, aby ona była wyświetlona w formie dzień, miesiąc, rok, więc spójrz dla funkcji tekst. Teraz argumentem wartość jest cała ta formuła, którą miałem wcześniej, z tą różnicą, że nie jest plus jeden, tylko jest plus siedem, a argument format tekst, otwieram cudzysłów i wpisuję D D, myślnik, M M, myślnik, R R R, cztery R ki, R R R R, zamykam cudzysłów, zamykam nawias od funkcji tekst, klikam Enter, aby to potwierdzić i spójrz pięknie od siedemnastego do dwudziestego trzeciego. Um, sprawdźmy to, kopiujemy do samego końca w dół. Ups, jeszcze w tej oryginalnej dacie są kropki, a nie myślniki, więc zmodyfikuję tę formułę. Od razu wchodzę do tej formuły i w tej drugiej funkcji tekst, w argumencie format tekst, zmienimy ten format, który ma myślniki, ma mieć kropki, więc wpisujemy kropkę, kropki, Enter, kopiuję tę formułę do samego końca w dół. Sprawdźmy, czy ona się aktualizuje, zmienię ten okres startowy. Niech to będzie na przykład od pierwszego, czyli zero jeden myślnik zero siedem. Zatwierdzam tę formułę. Kolejne okresy fajnie automatycznie się generują.